Aler nudy. O kurcze, co się dzieje a...
Hej widzowie, a, witam. Jak tam? Pewnie myślicie, że wszystko jest nudno, nie? Dziś zmienię wasze zdanie. Na wstępie sobie tylko coś wyjaśnimy, bo może ktoś z was sobie powie: Lisu, skąd wiesz to wszystko? I ujmę to tak, po prostu mam talent do wpakowania się w dziwne sytuacje, nie? Sztuka senjutsu. Miałem kiedyś tak, że siedzę sobie na lekcji i straszne nudy były, gość miał wadę wzroku, słuchu, jeszcze wzroku, no i ogólnie wszystkiego, no zepsuty był. No i widzowie, widzowie, przepraszam, zachowałem się bardzo nieładnie, mam nadzieję, że mi wybaczycie, no ale przysnęło mi się, też jestem człowiekiem, przysnęło mi się. No i budzę się i normalnie widzę, że leżę na ziemi i nie wiem, co się stało, nie? Chociaż widziałem kiedyś takiego księdza z Brazylii, co miał taką moc, że ludzie na ziemię padali i huk był na cały kościół, padali, a im się nic nie działo, nie? To może tak ze mną było. Yy, wracając, <clears throat> to taktycznie tak wyglądam z ławki i widzę, że gość se śpi tak na krześle, więc myślę, uff, upiekło mi się. I próbuję się stamtąd wydostać i normalnie, no i oczywiście upuszczam telefon. Huk taki, że w Chinach go słychać i mam już w głowie myśl, że no już po mnie, nie mam szans. No ale wtedy gościu wstaje, wstał
On wstał. Stary wstał.
i normalnie zaczął lekcję prowadzić, ale nie wstał tak zwyczajnie, tylko tak jak zombie, tak obrzydliwie. Typ z otwartymi oczami lekcję prowadzi, nie? Macham mu tak przed oczami, halo, halo, a on nie reaguje. No i wtedy do mnie dotarło. Normalnie widzowie, on lekcję przez sen prowadził. Oczy otwarte, a mimo to śpi, nie? Niebywałe. Jedzenie na szkolnej stołówce. Byłem kiedyś na szkolnej stołówce i sobie jem normalnie i wtedy widelec mi spadł. I patrzę i mam dwa widelce, znaczy dwie części. Byłem wtedy mały i nieźle się przestraszyłem, więc idę tam to zgłosić, nie? Wchodzę na zaplecze i widzę, widzę takie ogromne drzwi z napisem nie wchodzić. Ajajajaj, widzowie, no byłem młody i głupi. Wkroczyłem za te drzwi, no niestety, przepraszam was. Ale warto było, warto, bo zobaczyłem coś takiego, że łoch, ho, ho. Za drzwiami był ogromny korytarz z ogromną ilością drzwi i sprawdziłem jakieś losowe i widzę, że tam jakaś inna szkolna stołówka. I tak patrzę wszystkie i wszędzie różne stołówki. Wtedy się zorientowałem, czy to dlatego wszędzie na każdej stołówce jedzenie smakuje tak samo. Spawner bab matmy. Nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem, czy wy tak mieliście, ale ja kiedyś jak byłem w liceum, to zorganizowano nam nocowanie w szkole. No i wszystko fajnie i w pewnym momencie rzucili mi wyzwanie, żebym wszedł do jakiegoś składziku w sali od fizyki, bo była taka teoria, że tam pan ogólnie śpi, nie? Że on tam mieszka. No i wchodzę do środka i tam widzę jakieś dziwne urządzenie. No i wołam resztę i mieliśmy obczaić, co to robi. I wtedy zobaczyłem jakąś małą klapkę, otwieram ją i widzę świat sprzed tysięcy lat, normalnie. I tam taka jaskinia jest i tam jaskinie, w której byli szkoleni jaskiniowcy w zakresie nauczania matematyki. Potem prowadzili ich do jakiegoś stylisty, który odmieniał ich wygląd tak, aby pasowali do naszych czasów. No, siadłem potem na podłodze, nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem, ale niestety tak było. I od tamtej pory już się nie dziwię, że wszyscy nauczyciele od matmy są tacy starzy. Sala od W F po godzinach.
Eee, myślał ktoś kiedyś z was, że W F, że ta sala od W F-u się marnuje, w końcu to tyle miejsca, nie? Jednak mylicie się, nie wiecie tego co ja. Byłem sobie kiedyś na W F-ie, każdy z was pewnie też, nie? No i jako iż mam tysiąc I Q, doszedłem do wniosku, że po co mam się pocić, jak potem są dalsze lekcje. To zrobiłem tajną technikę ni-, ninja i wślizgnąłem się do składziku i schowałem się za koszem z piłkami. No i tak niefartownie się zdarzyło. Znaczy fartownie, bo było fajnie, że sobie zasnąłem. Tylko potem jak się obudziłem, to już było gorzej, bo budzę się i widzę, że no, no, że nie widzę. No i tu jest problem. Na szczęście miałem taki świecący kamień w kieszeni, który zebrałem z sali od geografii. To wyciągam go i idę w stronę drzwi. Uchylam delikatnie, uchylam delikatnie i widzę, no właśnie, widzę. Nie widzę pustej hali, tylko ring. Tak, dobrze myślicie. Po godzinach na hali w szkole odbywają się nielegalne zapasy. Wiedziałem już wtedy, że muszę postąpić jak każdy odpowiedzialny, młody obywatel. Czyli zaczekałem do końca zajęć i zawarłem pakt, w zamian za milczenie mam sześć z W F-u. Także mam W F z głowy do końca szkoły. Szkolny papier toaletowy. Byłem kiedyś u mojej babci na wsi, spokojna okolica, no i tam koło kościoła były takie, takie stragany, normalne. No i nudziłem się, to poszedłem, zobaczyłem, co tam mają i nagle widzę taką znajomą twarz. Nabrałem dystansu, przyjąłem pozycję bojową, wytężyłem wzrok i dostrzegłem w końcu, że to był mój nauczyciel od W F-u. Spojrzałem na jego stoisko i widzę, że sprzedaje papier toaletowy. I wydało mi się to giga podejrzane, bo po co on by miał sprzedać papier toaletowy i to jeszcze na jakimś lokalnym targu? Zbadałem więc to. Gdy pakował to, co mu zostało, do samochodu, ukradkiem wślizgnąłem się do jego bagażnika. Samochód zatrzymał się przed szkołą, podążałem dalej za nim i ujrzałem najgorszy scenariusz z możliwych. Zawiodłem się na nim. Podmieniał on papier ze szkolnego składzika na ten, który wszyscy chyba dobrze znamy. Wtedy wiedziałem, że muszę coś z tym zrobić, że muszę postąpić jak przykładny, młody obywatel, którym nie jestem. Wyszedłem z ukrycia i rozpocząłem konfrontację. Było ciężko, widzowie, ale udało mi się. Zrobiłem to dla siebie i teraz mam trzydzieści procent z biznesu.